Witam Was, robaczki, w nowym vlogu. Ja jeszcze leżę w łóżku z miśkami, poduszkami. Dopiero się obudziłam i kotem za firaną. O, w całej okazałości. I chciałam Wam pokazać, bo <clears throat> wczoraj w Biedronce kupiłam sobie kocyk. Jest to kocyk dwustronny. Jedna strona jest taka, druga taka. A ja bardzo lubię spać pod kocykami, bo jakoś tak z kołdrą się nie lubimy. I chciałam Wam pokazać, jaki właśnie ładny kocyk. Były jeszcze takie beżowe bardziej, bo ten jest taki szaro-biały. Były bardziej beżowe, bez kocich ogonów i uszu. I mordek, które się ocierają o kamerę. I były niebieskie, i były jeszcze w czerwonym takim wzorze, ale bardzo mi się bardzo, bardzo podobały. I sobie zakupiłam i noce już się robią chłodne, a kocyk jest super. Kocyk jest super. Wiem, że ci będzie źrenice widać. Teraz słuchajcie, następują pieszczoty poranne, bo usłyszała, jak mówię, to od razu przyleciała. Bo przecież najważniejszą rzeczą na świecie, gdzie tu jesteś? Najważniejszą rzeczą na świecie jest pójść po karmę kocią i dać jeść. Tak? No. Oczywiście, że tak. Teraz będziemy się pieszczotkować z kotem. No dobra, kochani, do zobaczenia. Pa, pa. Dzisiejsze śniadanie to kanapka z humusem z żurawiną, zielona herbatka z opuncją i papryka, ale chciałam Wam pokazać, jak łatwo obrać paprykę, dlatego jeszcze jej nie pokroiłam i zaraz to zrobię. Także smacznego! Ja dzisiaj w ogóle robię sałatkę, <clears throat> dlatego że muszę z lodówki stare rzeczy powykańczać. Będzie to papryka, pomidory, ogórki, które tu mam, Kapusta, sałata i por. Także takie proste składniki, ale myślę, że będą dobre. Ale właśnie chciałam Wam pokazać, jak skutecznie pokroić paprykę. Najpierw rozkrawamy ją na trzy części. Czubek, czubek. Potem ją ślicznie rozkrawamy na pół. Gniazdo w tymże celu wyjmuje się już w zasadzie samo. I teraz mamy bardzo prosty patent na fajne pokrojenie papryki. No. I same słupki nam wychodzą już. Konsumpcja. Nie, że proste? Nie trzeba się męczyć.
I nastąpiła niewielka zmiana koncepcji. <laughs> Jako że mi wyszło za dużo, a sałatki nie zje się nie wiadomo ile. Te same składniki, oprócz ogórków, czyli pełna kapusta, por, papryka i pomidory. Teraz się będą rozgotowywać i będzie takie wegańskie danie kapustowe. Tak. Potem dobrze doprawię, zobaczymy, co z tego wylizie. Dorzucam jeszcze kabaka. Fajna obieraczka. No i danie pod tytułem sałatka na gorąco, <laughs> czyli zmiana koncepcji. Wygląda w tenże sposób. Kabak dorzucony, tu już się wszystko powoli rozgotowuje. Jedyne co dodałam jeszcze to kawałeczek, troszeczkę pasaty pomidorowej z Biedronki z czosnkiem, łyżeczka cukru, sól, pieprz, papryka i bardzo jest smaczne. No, pokazuję się Wam z tej strony <laughs> dzisiaj. Chyba pierwszy raz. <clears throat> Właśnie się tam pychci i gotuję wolniuteńko, na wolniuteńkim ogniu. Bardzo dobre to coś wyszło. Tak jak mówię, gdyby tego było mniej, to bym to zostawiła w stanie surowym. Ale z surówki tyle się nie zje, a tu można <clears throat> zawekować w słoiki i po prostu mieć na dłużej. Jeszcze się podzielę z dziewczynami, na pewno wezmę do podziału. Tak sobie myślę o tym wrześniu, że mamy bardzo ładny ten wrzesień, ale już u Słowian wrzesień był właśnie miesiącem wrzosów, siewów i pająków, czyli babiego lata. I dla Słowian był on miesiącem szczególnym, dlatego że tutaj były te drugie dożynki. To, co teraz nazywamy Mabon. My też mieliśmy przecież jako Słowianie swoje drugie dożynki. I właśnie taki miesiąc podziękowań za dary ziemi, za plony. No i już po jesieni przychodzi zima, czyli faktycznie <clears throat> po tych dożynkach zaczyna się i chłodniej, i ciemniej.
A sam wrzos jako roślina, tak, bo wrzesień od wrzosu i to jest roślina w kulturze ludowej dosyć popularna, dlatego że również jest magiczna. Stosowana jest w lecznictwie, w życiu codziennym. Ona na przykład hamuje rozwój bakterii w przewodzie pokarmowym i pobudza soki trawienne, wydzielanie soków trawiennych i działa moczopędnie. Według druidów wrzos był rośliną magiczną. Wierzono, że przynosi on szczęście, dlatego jeżeli pytaliście w SMS-ie, czy można trzymać wrzos w domu, można, dlatego że on przynosi szczęście. W dawnych czasach był trzymany koło głowy podczas snu, żeby przynieść dobre sny. Podróżowano również z wrzosem, dlatego że tak magicznie ma on moc chronienia przed napaścią, gwałtami, jakimiś fizycznymi uszczerbkami. I oczywiście jak każda roślina <laughs> był wykorzystywany do kadzenia, do palenia. Jeżeli został zmieszany z paprocią, to mógł sprowadzać deszcz, natomiast sam mógł przywoływać duchy przodków. Były takie zwyczaje, że okrążano pola właśnie z tlącym się wrzosem, dlatego że to miało zapewnić obfitość plonów na cały rok. No i w każdym razie właśnie od tej roślinki nazwa września, bo z łacińskiego September, septyma, sept, siódmy, no to po prostu siódmy miesiąc na tej zasadzie. Ale my mamy fajniejszą nazwę. Uważam, że my mamy fajniejszą nazwę. Trochę padłam, bo jest bardzo gorąco, a przy tej kuchni też nie jest niegorąco. Ale co? Lecę dalej do próbowania. I zaraz będzie 11, więc można już sobie taki obiad zjeść. Nie, przynajmniej spróbuję, jak to wyszło i wam powiem. A ja się trochę bardziej ogarnęłam. Zrobiłam coś na kształt czegoś na głowie gniazda. O, i tak się rozwala, słuchajcie. Bo jest tak gorąco, a ja kupę rzeczy ogarnęłam dzisiaj. Całą masę. Dobra, może tak się jakoś to utrzyma. Gniazdo na głowie. Teraz siedzę przy komputerze, dlatego że filmiki, które już są jak gdyby umieszczone na YouTubie, Zgrywam na dysk, żeby zwolnić miejsce z komputera, bo już zaczyna się strasznie, strasznie wolno otwierać. Z tyłu za mną mnóstwo zeszytów do uzupełniania różnych, różnych rzeczy. Także kupę rzeczy dzisiaj będę robiła takich technicznych, dlatego że jutro mam też zajęty dzień, w czwartek jestem w Łodzi, w piątek mam zajęty dzień, w sobotę jestem w Warszawie, w niedzielę będę w Warszawie i mam <laughs> wrażenie, że po prostu tydzień, kolejny tydzień umknie. Także w ten sposób działam. Dzisiaj nie wychodzę nigdzie, jestem dresowa, dresy, wszędzie dresy, ale to tak właśnie trzeba zrobić. Jeszcze chyba lecę wstawić pranie, póki nie ma go dużo, bo wtedy lepiej się pierze i szybciej suszy, bo można to tak ładnie porozwieszać, także tak będę działała. I co? I chyba wymyśliłam niezły stojak na kamerę, bo wreszcie mam ogląd sytuacji pod tytułem widać mnie więcej niż tylko oczy, bo to jest jednak kamera, która nie ma dużego tego. Ale słuchajcie, zbieram piątki, zbieram piątki już rok czasu i być może uda mi się kupić taki mały aparat do vlogowania, bo lustrzankę mam. Co prawda to jest stara lustrzanka, więc ona nie ma, już cyfrowa, ale stara, ona nie ma możliwości nagrywania filmów, więc stacjonarne filmy z kamery, zresztą nawet ta kamera ma świetne zbliżenia, ona jest fajna, ale do vlogów pod tytułem trzymam ją w ręku, widać tylko pierwsze oko <laughs> i dwoje innych. No i w każdym razie może uda mi się kupić, piątki odkładam rzetelnie, no już będzie ponad rok, także może kupię coś takiego za te piątki małego do vlogowania, ale to zobaczymy. I co? I taki zabiegany dzień. Trochę Wam poopowiadałam o wrzosie i wrześniu magicznie. Staram się zawsze umieszczać jakieś magiczne rzeczy, żebyście o nich posłuchali i o nich wiedzieli. Pozapalam zaraz świece, lampki, zapaszki i zrobię sobie taką bardzo, bardzo miłą atmosferę. Mam jeszcze, jest godzina pierwsza teraz faktycznie, czyli jestem dzisiaj dobrym vlogowaczem. A nawet make-up trochę zrobiłam. Nie mam nic na twarzy, w sensie, dlatego się tak błyszczę być może, ale no nie chcę tej twarzy też tak truć. Krem tylko posmarowałam, ale zrobiłam sobie kreskę chociaż. Zrobiłam sobie kreskę, żeby jako tako wyglądać. I co? I biorę się dalej do roboty. Dalej do roboty się biorę. Dania wyszło, cała masa wyszła, więc rozkładam słoiki i zawożę moim koleżankom do Łodzi. A co, niech mają. Sama idę je właśnie zjeść. Zobaczymy, jak będzie smakowało. A czy jak smakuje, to wiem, bo próbowałam, ale idę zjeść obiad, bo już jest taka pora obiadowa, zrobić sobie pić jeszcze i dalej do sprzątania łącznie z wiszeniem na telefonie, bo dzisiaj taki telefoniczny dzień. Może się jeszcze odezwę, także do zobaczenia. Pa, pa!
Przyszła dzisiaj od Was paczuszka i już Wam pokazuję, co w paczuszce było. Oczywiście nie powstrzymałam się i otworzyłam <clears throat> paczuszkę od pani Doroty, także dziękuję bardzo serdecznie. Wszystko trafione. Słuchajcie. Przede wszystkim kobieca sprawa, maska Hannibala Lectera, dwuczęściowa. Ja tak najpierw patrzę, co ta pani ma tutaj przeciętą głowę, a ta pani ma przeciętą głowę, bo taż maska wygląda właśnie tak. Czyli jak ją założę, to po prostu będę Hannibal Lecter, ale zobaczymy, jakie będzie działanie. Rozświetlająca maska w formie hydrożelowego kompleksu, wzbogacona głęboko nawilżającymi składnikami, które wnikają w skórę i przywracają zdrowy wygląd. Pozostaw na 20-30 minut. Dobra. Będziemy próbować trenować. Dam Wam znaki co i jak. Z drugich takich kobiecych rzeczy, słuchajcie, Kobo. Tylko to jest taka paletka do cieni. Oczywiście jedną ręką to nie otworzę. Czekajcie. Jesteście teraz na zeszycie. A, otwarte. Dobra. Ja już sobie włożyłam cienie, bo to jest takie na on, że jest magnesik i można wkładać cienie z Kobo. Te dwa cienie miałam od koleżanki. To akurat mogłam wykorzystać, bo miałam w tych plasticzkach. Ten, on ma lat 20. Znaczy okej, kosmetyki tracą ważność, ale ten po prostu działa. Jest taki bazowy. No i jeszcze mi zostało miejsce na jakiś jeden kolor i myślę, że sobie można taki fajny makijaż zrobić. Ten jest różowy, nie jest biały. On tylko tak wygląda. Ten jest taki fiolet, a ten jest błyszczący brązowy i jest lustereczko, także bardzo, bardzo fajna sprawa. Także bardzo w ogóle chciałam mieć jakieś coś takiego, o, że można sobie dokładać cienie i mam. Ha, fajnie. To, na czym leżeliście przed chwilą, cały zestaw pięknych, cudnych, najwyższej jakości karton i papier do scrapbookingu. No słuchajcie, piękności totalne. A zważywszy, że mam teraz tą księgę bez linijek, to po prostu będę mogła ozdabiać jako żywo. Ale są po prostu cudowne. Także po prostu piękne. I nie wiem, czy najfajniejsza. Last but not least. <laughs> Maleńka. Oprawna w skórę. Mam nadzieję, że nie ludzką, ale chyba nie. Księga, którą Się w taki sposób otwiera, że iż się ten sznureczek tutaj... Sorry, że jedną ręką, normalnie tak tego nie robię. I ma oczywiście w środku piękne kartki papieru czerpanego. Jest na tyle mała, że chyba ją wykorzystam po prostu do złotych, magicznych myśli. Co o tym myślicie? Ganesha. No po prostu cudo, nie? Takie małe cudeńko. No piękne. Gruba. Także dziękuję bardzo pani Dorotko. <laughs> I nie zniknę z YouTube'a, chyba że mnie coś rozłoży. Ale nie zamierzam. Do zobaczenia.